Witam Was, kochani, serdecznie. Zapraszam do pochylenia się nad Słowem Bożym. Dzisiejszy temat brzmi, aby trwać w krzewie winnym. Chcę podzielić się z Wami moim rozważaniem. Kiedy Bóg pozwolił, by szatan wystawił na próbę ludzką miłość doń, położył na szali swoje imię, ufając, że nie zaprzemy się jego charakteru i potwierdzimy wpływ jego miłości. Powstaje więc najistotniejsze pytanie. Kiedy ty i ja będziemy w stanie potwierdzać ów wpływ? Dziś chcę nań odpowiedzieć. Nie ma bowiem ważniejszej kwestii życia chrześcijańskiego, a jej istotą jest twoja więź z Chrystusem. Na czym ją opierasz? Na zaufaniu Panu czy na zaufaniu samemu sobie? Od odpowiedzi na to pytanie zależy to, czy przekazujesz Jego miłość, czy też nie. Jak więc wygląda twoja relacja z Bogiem? Czy i na ile poświęcasz czas na jej budowanie każdego dnia? Czy masz w ciągu dnia czas przeznaczony wyłącznie dla Niego? Czy może jest to jedynie kilka chwil porannej modlitwy w biegu z ręką na klamce? Mówię te słowa przede wszystkim do samej siebie, by nie było w tym względzie żadnych wątpliwości. Przyznaję, ze mną tak bywa, niestety. I to jest bardzo, bardzo smutne. A wieczorem, jak to wygląda po trudnym, uciążliwym dniu wielu obowiązków? Czy oddzielasz dlań czas mimo zmęczenia? Jeśli ktoś mówi, utrzymuję kontakt z Bogiem przez cały dzień, ale nie mam wydzielonego czasu specjalnie dla Niego, to przeważnie daje wyraz płytkości swoich doświadczeń, bo Jezus powiedział, że życie duchowe musi być odżywiane. Oto co mówi Ewangelia Jana piętnaście cztery. Trwajcie we mnie, a ja w was. Jak latorośl sama siebie nie może wydawać owocu, jeśli nie trwa w krzewie winnym, tak i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. A więc rzecz jest w trwaniu. Tu jest sedno tego problemu. Czym ono jest, owo trwanie? To budowanie więzi z Chrystusem, codzienne spożywanie duchowego pokarmu Jego słowa, Jego obietnic, Jego pokrzepiania, Jego pocieszania, Jego nauczania, Jego ostrzeżeń, Jego napominania, Jego przemian w tobie, Jego napełniania Duchem Świętym i wreszcie Jego owocowania w tobie i przez ciebie.
To cudowne zapewnienie Pana niebios, Pana miłości mówi do ciebie, jeśli będziesz ze mną obcował, jeśli będziesz rozwijał przyjaźń ze mną, będziesz owocował. Nie ma innej drogi. Wówczas bowiem nie musisz martwić się o owoce. To nie jest twój problem. Ty będziesz przynosić owoce automatycznie niejako, spontanicznie, bo to nie ty je czynisz. Zdaję sobie sprawę z tego, ale czyni je Pan w tobie, bo ty mu na to pozwoliłeś, a on zawsze na ten twój akces czeka, bo nigdy nie wedrze się sam do twego życia, do twego serca, do twego umysłu, ponieważ dał ci cudowny dar, wolną wolę. A więc winorośl rodzi winne grona dzięki niemu, dzięki jego działaniu, dzięki działaniu Pana w tobie, na twoje serce, na twój umysł. I winorośl rodzi winne grona nie po to, pamiętaj o tym, by stać się winoroślą, ale dlatego właśnie, że nią jest. Chrześcijanin wydaje rozliczne owoce Ducha Świętego nie po to, by stać się chrześcijaninem, ale właśnie dlatego, że nim jest. Paweł apostoł pisze o tym, jakie to są owoce. Zwróćmy się do listu do Galacjan pięć, dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy. To jest jeden z najbardziej znanych tekstów. Jest to miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, wstrzemięźliwość. To jest Boża obietnica dla ciebie i dla mnie. Jest pewna, tak jak pewna jest niesłychana, niewysłowiona Boża miłość do ciebie i do mnie, którą wielokrotnie opiewa Biblia. Między innymi w Ewangelii Jana trzy szesnaście, między innymi w drugim liście do Koryntian pięć dwadzieścia jeden, który mówi tak: On tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą. Cóż za miłość niepojęta dla umysłu ludzkiego. Nikt z nas nie jest w stanie pojąć jej tu i teraz, w tym życiu na planecie Ziemia. Będziemy ją poznawać przez całą wieczność. Kolejny owoc, jego sprawiedliwość, może być i twoim, i moim udziałem. On tego pragnie, On chce cię nią obdarować. Ty i ja mamy jedynie ją przyjąć za darmo i chodzić w tym lśniącym bisiorze, w jego szacie. To są te białe szaty, o których mówi Apokalipsa Jana trzy osiemnaście. Abyś przyodział szaty białe. Pan daje je darmo, z łaski.
W Koryntian Paweł pisze jeden trzydzieści trzydzieści jeden, ale wy dzięki Niemu jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla nas mądrością od Boga i sprawiedliwością, i poświęceniem, i odkupieniem, aby, jak napisano, kto się chlubi, w Panu się chlubił. Bo ty nie masz niczego, żadnej własnej sprawiedliwości. Tak jak stwierdza Paweł w liście do Filipian trzy dziewięć. Mówi tak: i znaleźć się w nim, nie mając własnej sprawiedliwości opartej na zakonie, lecz tę, która się wywodzi z wiary w Chrystusa, sprawiedliwość z Boga na podstawie wiary. A Chrystus Pan w Ewangelii Jana piętnaście pięć mówi do ciebie i do mnie: ja jestem krzewem winnym, wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owocu, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. To jest wspaniała nowina. Czy trwasz weń? Jedynie wtedy otrzymasz Jego sprawiedliwość. Trwanie to warunek otrzymania sprawiedliwości Chrystusa, jak też wydawania owoców. Nie ma innej drogi. Czy polegając wyłącznie na Nim, przyjąłeś dar Jego sprawiedliwości? Czy wydajesz owoce? Czy raczej starasz się o własnych siłach zadowolić Pana, wypracowując własną sprawiedliwość? Chcę, byś zdał sobie sprawę z faktu, że tego typu usiłowania kończą się tragicznie. Przeważnie odejściem od Boga. Nic też w tym dziwnego, przecież staramy się czynić to, czego nie jesteśmy w stanie. To nie jest żadne chrześcijaństwo, to legalizm, który jest kompletnym zaprzeczeniem wiary. Bóg zamiast tego oferuje ci zwycięstwo w Nim, kierując do nas słowa prośby, otuchy, nadziei, na przykład w Kolosan dwa sześć. Jak więc przyjęliście Chrystusa Pana, tak w Nim chodźcie. A w Filipian jeden sześć mówi, mając tę pewność, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, będzie je też pełnił aż do dnia Chrystusa Jezusa. Koryntian jeden osiem mówi, który też was utwierdzi aż do końca, tak iż będziecie bez nagany w dniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Cóż za cudowne obietnice dla ciebie i dla mnie. Kiedy one będą dla nas dostępne?
Gdy będziemy wrośnięci w krzew winny, gdy będziemy połączeni zeń zawsze, bo tylko wówczas ty i ja otrzymamy od Niego moc do owocowania i w tej mocy będziemy chodzić, wielbiąc Boga tym samym, jak Jan w piętnaście osiem swojej Ewangelii. Mówi tak: przez to uwielbiony będzie Ojciec mój, jeśli obfity owoc wydacie i staniecie się uczniami moimi. Czy jesteś Jego własnością, Jego uczniem? Nie ma innego sposobu po temu, jak trwanie. Nie kto inny, jak Chrystus właśnie, dał najwspanialszy przykład zjednoczenia z Ojcem w ciągu swojej ziemskiej misji. Nie mógłby inaczej jej wypełnić. Nie posiadał bowiem własnej mocy, potrzebował jej nieustannie z góry. Przeczytajmy o tym. Ewangelia Mateusza dwadzieścia sześć, trzydzieści sześć. A ja tymczasem będę się modlił. Czyli Chrystus wołał do Ojca nieustannie. Często całymi nocami przestawał na modlitwach, na wołaniach do niebiańskiego Ojca. A werset trzydzieści dziewięć mówi, potem upadł na swoje oblicze, modlił się. Łukasza sześć dwanaście stwierdza, aby się modlić, spędził noc na modlitwie do Boga. Czy trwasz weń? Zastanów się. Hebrajczyków dziesięć, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć stwierdza, a sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie, lecz jeśli się cofnie, nie będzie dusza moja miała w nim upodobania. Lecz my nie jesteśmy z tych, którzy się cofają i giną, lecz z tych, którzy wierzą i zachowują duszę. Zwróć uwagę na słowa z wiary. Kiedy jesteś zeń w jedności, ufasz Mu tylko wtedy. A Hebrajczyków dwanaście dwa, pierwsza część wersu stwierdza, patrząc na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary. A więc patrz na Zbawcę, nie na siebie. Patrz i żyj. Nieustannie patrz na siebie. Gdy tylko odwrócisz odeń wzrok, czego chce oczywiście szatan, i będzie starał się y, kontrolować ciebie, twoje myśli, byś koncentrował się wyłącznie na sobie. A więc jeśli odwrócisz od niego wzrok, stajesz się nieużyteczną latoroślą, jak mówi sam Chrystus. A to już jest bardzo poważna sprawa. W Ewangelii Jana piętnaście dwa W pierwszej części wersu są takie słowa. Każdą latorośl, która we mnie nie wydaje owocu, odcina, a każdą, która wydaje owoc, oczyszcza, aby wydawała obfitszy owoc. Każdego dnia istnienia dokonujesz wyborów, trwać w związku z Nim lub nie. Pamiętaj, nigdy nie wystarcza nawiązać kontakt z Chrystusem, czy tylko przyjąć Jego przebaczającą łaskę. Bez stałego kontaktu zeń, początkowe przyjęcie Go nigdy nie wystarczy do zbawienia. Jezus wielokrotnie mówił o zasadzie tej stałej łączności z Nim. Łukasz dziewięć sześćdziesiąt dwa stwierdza: żaden, który przyłoży rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. A w Mateuszu dwadzieścia cztery trzynaście czytamy: a kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Ewangelia Jana osiem trzydzieści jeden mówi: jeżeli wytrwacie w słowie moim, prawdziwie uczniami moimi będziecie. W cytowanych już tekstach przewodnich mego kazania w Ewangelii Jana w piętnastym rozdziale również. I w tam w wersecie pierwszym mówi Chrystus tak: ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest winogrodnikiem. Oczywiście my jesteśmy gałęźmi, owymi latoroślami. I jak pisał Maurice Wenden, cytuję, zdumiewający jest fakt, że często gałęzie są piękniejsze niż krzew ze swoimi zielonymi liśćmi wiosną i latem i jasnymi kolorami jesienią. To, co płynie z krzewu do gałęzi, owocuje pięknem, jakie sam Jezus pragnie dać swoim naśladowcom, podczas gdy On sam pozostaje z tyłu. Widzicie to? To uniżenie niezwykłe Chrystusa Pana, Syna Bożego? Chrystus nie zwraca na siebie uwagi, bo miłość nie szuka swego. Czy czerpiesz życiodajną moc z winnego krzewu? Chrystus zaprasza cię do winnicy i mówi do ciebie w Ewangelii Jana piętnaście dziewięć: jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Życzę wam tego, byście skorzystali z zaproszenia Syna Bożego, który was ukochał niepojętą, nieograniczoną miłością. Życzę wam wielu błogosławieństw Bożych.